Naszą następną prelegentką będzie pani doktor Paulina Sekuła. Pani doktor Sekuła przedstawi prezentację zatytułowaną Mikroagresje płciowe w Akademii – doświadczenia kobiet pracujących w naukach ścisłych. Pani doktor Paulina Sekuła jest adiunktką w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz w Zakładzie Socjologii Medycyny Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jej zainteresowania badawcze obejmują zagadnienia równości płci i zmiany instytucjonalnej w nauce i badaniach em, przyczyn nierówności płci oraz wdrażaniu i monitorowaniu rozwiązań równościowych. Zapraszam, pani doktor.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie na dzisiejsze wydarzenie i gratuluję jego organizacji. Ponieważ nie jestem reprezentantką nauk ścisłych, to chciałam wyjaśnić, skąd się tutaj wzięłam i dlaczego mam czelność się wypowiadać na temat kultury organizacyjnej instytucji, które prowadzą badania w zakresie nauk ścisłych. No i chyba coś za szybko zrobiłam. O właśnie. Więc zajmuję się tym zagadnieniem naukowo od właśnie chyba w tym roku wybiło dziesięć lat, odkąd jestem zaangażowana w projekty międzynarodowe, tak się akurat składa, horyzontowe kolejne, które tą kwestię nierówności płci w nauce badają. Wszystko zaczęło się od projektu Genera, który badał kariery naukowe kobiet i mężczyzn w, w fizyce. I pracował nad zaproponowaniem pewnych rozwiązań, które, które mogłyby zmniejszać bariery w rozwoju kariery naukowej fizyczek. Projekt A C T z kolei był skoncentrowany na wspieraniu społeczności praktyków, czyli osób, które albo ze względu na zainteresowania naukowe, albo ze względu na pełnione funkcje w instytucjach zajmują się równością płci czy szeroko rozumianą różnorodnością w instytucjach i tworzyliśmy dla nich pewne rozwiązania, które wspierały ich w prowadzeniu codziennych, codziennych czynności. Z kolei wraz z projektem Mind the Gap Uniwersytet Jagielloński wprowadził swój pierwszy plan równości płci. Dzisiaj już była o tym mowa, więc właśnie wtedy, kiedy Pojawił się ten wymóg sformułowany przez Komisję Europejską. My dostaliśmy finansowanie projektu Mind the Gap, więc wspierał on ten proces wprowadzania planu równości płci. Prowadziliśmy badania, między innymi badania jakościowe na dwóch wybranych wydziałach, jednym właśnie z zakresu S S H, jednym z zakresu nauk społecznych, ale też analizowaliśmy dane, dane administracyjne, dane statystyczne. Funkc- dalej działający, dalej rozwijający się projekt Inspire z kolei tworzy takie europejskie centra doskonałości, w których prowadzimy nadal badania już nie tyle nad przyczynami nierówności płci, bo tutaj mamy dość dużo danych i dość dużo wiemy na ten temat, natomiast prowadzimy badania nad warunkami sprzyjającymi skuteczne wprowadzanie planów równości płci, tak aby nie były właśnie tylko tym papierkiem, na którym odhaczamy pewne wymogi, ale rzeczywiście zmieniamy, zmieniamy naszą instytucję. Natomiast projekt Genesis jest nieco inny, bo poświęcony jest zagadnieniu sprawiedliwej transformacji energetycznej i przyglądamy się również karierom naukowym kobiet i mężczyzn w dyscyplinach związanych z energetyką, ale idziemy trochę szerzej, bo przyglądamy się też takim wzorcom płciowym w korzystaniu z energii, czy po prostu w pracy w sektorze energetycznym, który jest szerszy niż tylko, niż tylko akademia oczywiście. No i właśnie dzisiejsza, dzisiejsze moje wystąpienie jest oparte na, na wynikach badań, głównie jakościowych, albo pogłębionych, albo częściowo ustrukturyzowanych wywiadach, które prowadziliśmy zarówno lokalnie w Polsce, ale też w kilkunastu instytucjach naukowych i badawczych w Europie. Najcięższy, jeśli tak można powiedzieć, materiał empiryczny mamy właśnie z tego projek- pierwszego projektu, bo Instytut Socjologii był koordynatorem badań jakościowych i mamy materiał empiryczny właśnie z dwunastu, z dwunastu instytucji. Dzisiaj będę mówić tylko o wywiadach realizowanych wśród kobiet, natomiast równolegle prowadziliśmy też wywiady z mężczyznami. I starałam się właśnie każdorazowo wybrać, jeżeli domyślnie nie były to badania prowadzone wśród osób pracujących w naukach ścisłych, to starałam się z tych pozostałych projektów wybrać właśnie ten materiał empiryczny, który odnosi się do nauk ścisłych. Skorzystam znowu z, z przywołanego tutaj raportu She Figures, ale rzeczywiście jest on bardzo dobry i, i, i regularnie raportuje udział kobiet i mężczyzn w nauce szeroko rozumianej. To jest być może znany części z Państwa wykres pokazujący udział kobiet i mężczyzn w typowej karierze naukowej w zakresie nauk przyrodniczych i ścisłych i technicznych.
Począwszy od studentów i studentek pierwszego i drugiego stopnia studiów, przez osoby będące na studiach doktoranckich i później na kolejnych szczeblach kariery naukowej. Jeżeli chodzi o ten najwyższy stopień, to w naszym przypadku są to osoby z tytułem naukowym profesora. To, co pokazuje ten wykres, to po pierwsze wspomniane już wcześniej dysproporcje płci w, w, w naukach ścisłych, przyrodniczych i technicznych, a po drugie to, co znamy również z innych nauk, również tych, w których jest bardziej zrównoważony udział kobiet i mężczyzn, że wraz z kolejnymi stopniami kariery naukowej kobiet ubywa. Nie mam analogicznego niestety wykresu tylko na podstawie danych z Polski, ale sprawdziłam, że w przypadku profesorów i profesorek, to jeżeli chodzi o nauki ścisłe i przyrodnicze, to kobiety w Polsce stanowią dwadzieścia dwa procent. Natomiast jeżeli chodzi o nauki inżynieryjne, to jest raptem szesnaście procent, więc jeżeli skumulujemy, to mniej więcej jest bardzo podobny wskaźnik, więc jest w jakimś stopniu oddaje to rzeczywistość polską. Przy czym specyfika polska i również części krajów tak zwanego byłego bloku wschodniego, czy tak zwanych postkomunistycznych jest, jest to, iż stosunkowo więcej kobiet rozpoczyna studia ścisłe czy inżynieryjne w porównaniu z, z wieloma krajami Europy Zachodniej. Więc tutaj być może te, te statystyki na początku byłyby wyższe. Więc to jest jeszcze jeden element pokazujący właśnie tę wielorakość tych dysproporcji płci w nauce. Oprócz tego, o czym mówiła moja poprzedniczka, można dodać również to, że kobiety są rzadziej cytowane, ich publikacje są rzadziej są pierwszymi autorkami w publikacji i rzadziej, ale to już była o tym mowa, stoją na czele międzynarodowych konsorcjów naukowych. No i badania, które zajmują się przyczynami tych dysproporcji, jednoznacznie wskazują, że są one konsekwencją wielorakich, oddziaływania wielorakich czynników, które mają zarówno charakter formalny, jak i nieformalny, które oddziałują na poziomie jednostkowym, związane są na przykład z motywacjami indywidualnych osób, są obecne na poziomie organizacyjnym, czyli są, są to tutaj elementy kultury organizacyjnej poszczególnych instytucji, ale również na poziomie systemowym, kiedy są pewne regulacje prawne czy nieformalne normy, które no, Ich efekt ma nierówne znaczenie dla, dla kobiet i mężczyzn. I bardzo dużo badań jest, które pokazują istnienie nierówności płciowych w zatrudnianiu, w awansowaniu, tak zwany gender pay gap w zarobkach, również na gruncie nauki, również w Polsce, a także brak systemowych rozwiązań, zarówno systemowych, jak i organizacyjnych, które wspierałyby osoby z obowiązkami opiekuńczymi. A okazuje się, że właśnie posiadanie tych obowiązków opiekuńczych jest takim elementem, który bardzo mocno również rzutuje na sytuację w nauce. A jeżeli ograniczymy tą analizę właśnie do nauk ścisłych i przyrodniczych, to jest cała grupa badań, które odwołują się do tak zwanego nieprzyjaznego klimatu dla kobiet w STEM. Mówi się właśnie o chilly climate. Jeżeli sobie Państwo chcecie zrobić taką, taką próbkę, można w Google Scholar wpisać to słowo. Na pewno bardzo dużo publikacji się pojawi, które pokazują, że no, no właśnie wielokrotnie wiele tych dyscyplin z zakresu STEM jest nasycona takimi ukrytymi uprzedzeniami i stereotypami płci, które utrudniają bardziej kobietom niż mężczyznom rozwijanie karier naukowych. I tutaj właśnie pojawia się ten element, o którym, o której dzisiaj chcę trochę więcej powiedzieć, czyli, czyli mikroagresji. Czym są mikroagresje? Nie są to um, otwarte, otwarte formy dyskryminacji um, ze względu na płeć, tylko są to pewne takie codzienne, bardzo subtelne, często werbalne, ale też pozawerbalne formy zniewag, które przekazują niechęć, wrogość, obra- obraźliwe komunikaty w stosunku do osób, które są adresatami tych mikroagresji. Obecne są w codziennych interakcjach. Czasem są zamierzone, czasami całkowicie nieuświadomione. Będziemy, będę o tym też za chwilę mówić trochę więcej. No i właśnie przekazują takie wrogie, wrogie um, uwagi w stosunku do osób ze względu na ich tożsamość, czy płciową, czy związaną z orientacją seksualną, wiekiem, czy na przykład właśnie obowiązkami opiekuńczymi. I wśród różnych typologii tych mikroagresji pojawia się taki podział na mikroataki, mikrozniewagi, mikrounieważnienia. Przepraszam, być może one trochę niezgrabnie po polsku brzmią, ale to była próba tłumaczenia z języka angielskiego. Te mikroataki są najbardziej zbliżone do otwartych form dyskryminacji, bo są po prostu takimi atakami werbalnymi często w stosunku do osób Pokazujących, iż są niekompetentne, iż no, nie nadają się do, uprawia- do, do uprawiania nauki. I często mają charakter świadomy i celowy. Natomiast mikrozniewagi, mikrounieważnienia częściej przebiegają w takiej formie właśnie nie w pełni uświadomionej i nawet bez, bez motywacji nawet uświadomionej urażenia kogoś, prawda? Ale mogą mieć taki efekt. I właśnie mogą w taki subtelny sposób przekazywać, że no, uważam, że nie do końca twoje kompetencje są równe moim, prawda, ze względu na twoją określoną charakterystykę, albo nie wierzę, iż twoje doświadczenia, o których mi mówisz, tutaj chodzi o te mikrouważnienia, unieważnienia, są prawdziwe, prawda? To jest na przykład właśnie podważanie doświadczeń, iż dane osoby, na przykład kobiety, doświadczają, doświadczają dyskryminacji w swoim, w swoim środowisku pracy, wskazywanie, że być może są przewrażliwione na przykład. Można mówić o różnych wątkach, które pojawiają się właśnie w tych badaniach mikroagresji. To ja chcę powiedzieć o czterech i wyłoniły się one w naszych badaniach, właśnie w tych analizach wywiadów i również w analizach pytań otwartych w sondażu, który zrealizowaliśmy w niektórych uczelniach, ale o tym za chwilę. Więc to podważanie kompetencji odnosi się do takiego sygnalizowania, w tym przypadku kobietom, że, że ich kompetencje są niewystarczające, aby prowadzić, prowadzić badania naukowe, iż po prostu są mniej kompetentne niż, niż mężczyźni, albo to było w kontekście fizyki eksperymentalnej, albo no, nie nadają się do przeprowadzania pomiarów, prawda, czy obsługi sprzętu, który jest niezbędny do tego, żeby przeprowadzić jakiś, jakiś eksperyment. I tutaj właśnie przywołałam kilka cytatów akurat tutaj z tego badania z fizykami i z fizyczkami. Kobiety przywoływały sytuacje, które miały miejsce zarówno podczas studiów, na przykład studiów doktoranckich, ale również później w pracy, kiedy ich przełożeni albo koledzy no właśnie informowali ich albo nadawali im takie etykietki, no, że nie są w pełni kompetentne. A to, że nie mają wyobraźni przestrzennej, a to, że nie są zdolne do godnego reprezentowania wydziału, a to, że są naukowcami drugiej kategorii albo którejś kolejnej kategorii. To są cytaty wzięte również z wywiadów, które, które analizowaliśmy. Albo że znowu coś zepsuły.
Kobiety wspominają również inne konkretne przypadki zniewag słownych i zachowań, które albo sugerowały im, iż oczekiwania wobec nich są niższe, albo miały na celu im przekazanie, że powinny znaleźć swoje miejsce w szeregu, prawda, czy w hierarchii. No i te działania obejmowały e, na przykład podważanie ich umiejętności i kompetencji w zakresie dokonywania dokładnych pomiarów, e, czy naprawiania sprzętu e, laboratoryjnego. Tutaj ten przydługi cytat właśnie odnosi się do tej kwestii, e, czy w końcu e, do pełnienia funkcji e, kierowniczych, do których odnosi się e, drugi cytat po lewej stronie. Kolejny rodzaj mikroagresji związany z tym pierwszym, bo też w, w rezultacie pokazujący, iż no, kobiety nie do końca są właściwą osobą w danej przestrzeni, to są restrykcyjne role płciowe. Tutaj przekazuje się werbalnie bądź niewerbalnie kobietom, że powinny wypełniać zadania, jeżeli już są w tej nauce, to powinny wypełniać zadania, które są dla nich odpowiednie. To odpowiednie tutaj zaznaczam, jest w cudzysłowiu, zgodnie z tradycyjnym podziałem ról płciowych. No i kobiety wskazywały, że czasami po prostu czują się jakby, no właśnie, nie, nie były nie były tolerowane w, w, w swoim środowisku. Młodsze, młodsze osoby mówiły o tym, że nieraz jak dzieliły się z innymi osobami, czym się zajmują, to pojawiło się, pojawiało się zdziwienie, co fizyka teoretyczna, ty kobieta i fizyka teoretyczna, niemożliwe, ale też formą właśnie takiego umniejszania było, było mylenie funkcji kobiet, prawda? By kobiety gdzieś w towarzystwie, na spotkaniu projektowym czy, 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 czy zakładowym były brane za, za sekretarki. Tutaj tego dotyczy ten, ten pierwszy cytat. W ramach tych restrykcyjnych ról płciowych kobietom też się daje do zrozumienia, bywa tak przynajmniej, i kobiety, z którymi prowadziliśmy badania, dawały temu wyraz, że w sytuacji, kiedy zostawały matkami, uważano, dawano im do zrozumienia, że teraz powinny się tylko tym zająć i nauka nie powinna ich zajmować. Przykład, kiedy, kiedy badaczka zaproponowała swoje wystąpienie podczas konferencji i w momencie, kiedy została matką, kiedy sama nie wykonała żadnego ruchu, żeby, nie wiem, odwołać, prawda, czy przełożyć swoje wystąpienie, po prostu przeniesiono czy zmieniono formułę jej wystąpienia na, na plakat. Ostatecznie udało się to odkręcić, no ale chodzi o to, że jakby automatycznie przyjęto, że nie będzie w stanie tego zadania wykonać. Kiedy mówimy o tych tradycyjnych rolach płciowych związanych z, z, z byciem matką czy opiekunką, tutaj pojawia się też kwestia takiego napięcia pomiędzy różnymi normami, które w instytucjach naukowych, czy może szerzej również w świecie funkcjonują, ale akurat jedna z tych norm jest specyficzna dla nauki, że z jednej strony, no właśnie, kiedy kobieta zostaje matką, powinna całkowicie zająć się tą swoją nową rolą, a z drugiej strony kontrastuje, czy spiera się z nią norma, myślę, że bardzo wszystkim nam dobrze znana, że jeśli jesteśmy naukowcami, to powinniśmy się całkowicie oddać nauce, prawda? I, i, i nauka nie jest normowanym czasem pracy, właściwie naukowcami jesteśmy e, e, cały czas. Więc tutaj pojawia się napięcie, jak pogodzić te różne e, wymogi. E, no i właśnie jedna z, z, z naszych e, uczestniczek badania, w tym przypadku badania sondażowego, właśnie zwraca na to uwagę, kiedy, kiedy jej status związany z życiem prywatnym zaważył na tym, że no została oceniona jako niezdolna do tego, żeby pełnić funkcje kierownicze. Tu są też przykłady, które pokazują właśnie, że kobiety w tym takim ujęciu czy spostrzeganiu ich jako kobiet, które, jako osób, które powinny pełnić takie funkcje pomocnicze w nauce, jeśli już w tej nauce są, no właśnie, bywają automatycznie delegowane do robienia notatek, do przygotowywania spotkań, do parzenia kawy, do sprzątania po spotkaniach, prawda? Albo jak w tym pierwszym cytacie po prawej, do wypiekania ciasta na Wigilię i przy okazji tutaj dość agresywnie ta osoba, która była nadawcą tego komunikatu, również oceniła możliwości doktorantki. Kolejną, kolejną mikroagresją jest coś, co nazywamy w, w literaturze niewidocznością, a co związane jest z wykluczaniem czy, czy marginalizowaniem już nie tyle samych kobiet, tylko ich, ich wkładu w rozwój nauki, w nauki, w ich, w ich badania. Więc chodzi tutaj o właśnie o takie ignorowanie kobiet w środowiskach za, zawodowych, pomijanie ich opinii, wkładu naukowego, pomijanie osiągnięć, niecytowania ich prac właśnie, niezapraszania na spotkania naukowe czy na konferencje w roli głównych prelegentów, czy wreszcie milczenie w kwestiach wsparcia kariery, doradztwa czy, czy mentoringu. Więc również w naszych wywiadach kobiety przywoływały sytuacje, kiedy były ignorowane podczas rozmów, a ich pomysły pomijane, niesłyszane i relacjonowały, że miały poczucie, że tylko dlatego, że są kobietami, jakby ten ich, ich komunikaty czy ich pomysły nie są brane pod uwagę.
Innym zidentyfikowanym w naszych badaniach sposobem na właśnie na sprawienie tej niewidoczności kobiet było ignorowanie ich wkładu pracy. Tutaj znowu chodzi o specyficzną, specyficzny kontekst fizyki eksperymentalnej, prawda, gdzie gro pracy wykonuje się w laboratorium, gdzie, gdzie dokładność pomiaru ma niezwykle duże znaczenie. No i wiele kobiet, to jest jeden tylko z, z przykładów, relacjonowało, że no właśnie albo one, albo kto, któreś z ich znajomych przeprowadziły badania, prawda, po, pomiary, ale ostatecznie nie wzięto ich pod uwagę, czy przy publikacjach, czy przy pochwałach, które później zbierały osoby, które były zaangażowane w te, w te badania. I ostatni, ostatni rodzaj, który można by było nazwać uprzedmiotowieniem seksualnym, tutaj chodzi po prostu o sprowadzanie kobiet do, do ich fizyczności, do ich fizycznego oglądu, wyglądu albo po prostu traktowanie ich jako obiektów seksualnych. Tutaj można też zaliczyć to, co nazywa się mówieniem dowcipów seksistowskich, prawda, czy jakichś takich przycinków właśnie w tym kierunku. No i oprócz przywoływanych cytatów, które ilustrują właśnie ten rodzaj mikroagresji, biorące udział w badaniach kobiety zgłaszały też właśnie najbardziej w tym przypadku, że te awanse ze strony czy kolegów, czy właśnie przełożonych, czy profesorów, kiedy to się działo jeszcze na studiach, były o tyle trudne, że czuły, że no, są w relacji nierównowagi, prawda, że są to relacje władzy, więc po prostu bały się przekazy- no, mówić o tych, o tych doświadczeniach komukolwiek, no bo bały się właśnie, że mogą spotkać się, mogą się spotkać z jakimś odwetem, prawda, albo będą miały utrudnione zakończenie studiów. Tutaj warto też zwrócić uwagę, że to postrzeganie kobiet jako właśnie takich obiektów seksualnych oznacza jednocześnie nietraktowanie ich poważnie jako, jako naukowców. No i tutaj ten króciutki cytat akurat z badań prowadzonych w, w niemieckiej jednostce to ilustruje, prawda? Lalunia, która dobrze wygląda, ale, ale na pewno nic nie, nie umie. Dostaję sygnał, że powinnam już kończyć, więc postaram się to zrobić. Mam co prawda jeszcze kilka slajdów, ale może w dyskusji będzie można o tym powiedzieć. Jak Państwo widzicie, zagadnienie mikroagresji jest głównie badane za pomocą badań jakościowych. Badań ilościowych jest niewiele, więc trudno powiedzieć o skali występowania tego zjawiska, bo zapewne w niejednej głowie zrodziło się pytanie, no dobrze, ale o, o jak często występującym zjawisku my mówimy. Badań ilościowych jest niewiele. Najczęściej, jeśli były realizowane, to w, środowiska, w środowisku instytucji amerykańskich. No i nigdy nie mają charakter, charakteru reprezentatywnego, prawda? Więc nie możemy, nie możemy tego jakby uogólniać. Natomiast tylko dla takiej wizualizacji chciałam Państwu przedstawić, nie wiem, czy one są, czy widoczne jest to, co tutaj zamieściłam, ale to są, to jest taka bateria pytań, którą zastosowaliśmy właśnie w sondażu, który najpierw w projekcie A C T, a potem w projekcie Inspire zaprojektowaliśmy. Jest to sondaż, który bada właśnie warunki zatrudnienia, bezpieczeństwo w pracy, doświadczenia związane z godzeniem życia zawodowego i, i prywatnego. I między innymi, przepraszam bardzo, znalazło się miejsce właśnie na zbadanie tych, tych mikroagresji. W tej wersji nie ma tutaj jeszcze jednej ważnej informacji. Ja wybrałam tylko te dane, które dotyczą osób, bo badanie było realizowane w jednym z uniwersytetów na całej populacji społeczności uniwersyteckiej. Wybrałam podgrupę osób, które są akademikami i co więcej zadeklarowały otwarcie, że reprezentują nauki ścisłe i przyrodnicze. Więc ta próba to jest sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści dziewięć osób. No i co można powiedzieć na podstawie, na podstawie tego zestawienia? To na pewno to, że te mikroagresje nie są zupełnie marginalnym zjawiskiem, bo od kilku, na, drugiej, na drugim slajdzie, do nawet trzydziestu paru procent osób zwraca uwagę, że czasami bądź często doświadczały określonych form mikroagresji. No i po drugie można powiedzieć, że najsilniej obecne są doświadczenia właśnie pomijania wkładu, niebrania pod uwagę czyjejś opinii, kwestionowania inteligencji, czy też zaniżania czyjejś rangi. Oczywiście podkreślam, że badania nie są reprezentatywne, więc akurat w tej próbie tak było, prawda? Nie można mówić, że w całej instytucji tak jest. No i po trzecie, występowanie takich doświadczeń zgłaszają zarówno kobiety, jak i mężczyźni, co również zasługuje na uwagę, również wtedy, kiedy projektujemy rozwiązania, które mają no, poprawić kulturę organizacyjną danych instytucji. Pamiętajmy, że adresatami i uczestnikami tych zmian są zarówno kobiety, jak i mężczyźni. I w ten sposób zamknę moje wystąpienie. Bardzo dziękuję za cierpliwość.
Dziękuję serdecznie pani doktor za tak wnikliwą prezentację.